Siemano, widzowie. No dzisiaj no wbiliśmy dwieście subskryberów i chciałbym, żebyście napisali w komentarzu, czy, chce, czy chcecie Bedwarsy z widzami, bo ja bym chciał. No i napiszcie w komentarzu też, kto chce ze mną zagrać Bedwarsy, to napiszcie w komentarzu swojego Discorda i swój nick w Minecraft. Ja sobie wybiorę jedną osobę i tylko musi być wtedy ta osoba. E, No, mo- ja, ja, Jezu, co ja mówię. No i mam nadzieję, że zasubskryb- zasubskrybujesz ten kanał. Zostawcie łapkę w górę, suba i nara. Siemano, widzowie.